Kilkadziesiąt lat potem, jak nasi ojcowie roku pańskiego dziewięćset sześćdziesiątego szóstego chrzest przyjęli. Pod ciosami toporów zniknęły święte gaje, a na ich miejscu stanęły świątynie nowej wiary. Wkrótce po śmierci Mieszka drugiego roku pańskiego tysiąc trzydziestego czwartego młode państwo pogrążyło się w kryzysie. Wojowie poczęli sposobić się do boju, a załogi grodów pozostawały w nieustannej gotowości. Rozpoczęły się bratobójcze walki. Niemała część ludności porzuciła wiarę w Chrystusa i powróciła do dawnych bogów. Odłączyło się Mazowsze i Pomorze. Miarę nieszczęść dopełnił najazd księcia czeskiego Brzetysława, który spustoszył Śląsk i Wielkopolskę, zabierając ze sobą relikwie świętego Wojciecha. Państwo odbudował dopiero książę Kazimierz Odnowiciel. Z jego to woli roku pańskiego tysiąc trzydziestego dziewiątego przy ujściu Brdy do Wisły, wśród gęstych lasów pełnych rozmaitego zwierza, stanął drewniany gród. Nazwano go Bydgoszcza ku pamięci Bydgosta, który onegdaj władzę tu sprawował. W ciągu kolejnych wieków niespokojne były losy tej ziemi. W czasach zamętu spowodowanego rozbiciem dzielnicowym wielokrotnie słychać tu było szczęk oręża. Roku pańskiego tysiąc dwieście trzydziestego ósmego po raz pierwszy zapisano w kronikach nazwę grodu Bydgoszcza. Dzierżył go wówczas kasztelan Sędzisław, podległy władzy księcia kujawskiego Kazimierza Kondradowica.
Z jego to woli przy warowni wzniesiono targ, komorę celną, tudzież kościół pod wezwaniem świętego Idziego. Bydgoszcza rosła w siłę i znacznie broniąc północnych granic Księstwa Kujawskiego. Mijały kolejne lata. Pod koniec trzynastego wieku syn księcia Kazimierza Kondratowica Władysław, zwany Łokietkiem, począł jednoczyć rozproszone ziemie dawnego Królestwa Polskiego. Wiele lat zajęło Łokietkowi połączenie rozdartego niegdyś królestwa. W jego skład weszły odziedziczone po ojcu Kujawy, Małopolska, Wielkopolska i Pomorze Gdańskie. W tym samym czasie w Prusach i ziemi chełmińskiej zrodziło się państwo Zakonu Krzyżackiego. W tysiąc trzysta ósmym roku w podstępny sposób Krzyżacy zajęli Gdańsk, a później całe Pomorze Gdańskie, zadając tym samym silny cios jednoczącemu się Królestwu Polskiemu. Krzyżackie zagony dotarły aż do granicy Kujaw, w której, tak jak onegdaj, strzegły leżące nad Brdą grody Bydgoszcza i Wyszogród.
Wkrótce rozgorzała wojna, której pożoga objęła krainę i Kujawy. Pochód krzyżackich rycerzy znaczyły zgliszcza, mordy i grabieże. Po wielodniowym oblężeniu padła warownia w Wyszogrodzie. W lipcu roku pańskiego tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego silna armia krzyżacka jęła przeprawiać się przez Wisłę przy zgliszczach zdobytego wcześniej grodu w Wyszogrodzie. Stąd, pod osłoną lasów, rycerze zakonni pomaszerowali na warownię Bydgoszcza. Po zaciekłej obronie rycerzy polskich w pień wycięto, paląc równocześnie starą piastowską warownię oraz przyległą do niej osadę zamieszkałą przez kupców i rzemieślników. Odchodząc wtedy z grodu Bydgoszcza, zostawili krzyżacy po sobie jeno zgliszcza i groby.
Część druga. Czasy Kazimierza Wielkiego.
A jakby, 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 jakby to była jakaś bajka, to...
Taki też smutny obraz niegdyś kwitnącej osady obaczył król Kazimierz Wielki, który po ojcu swym Władysławie objął berło Królestwa Polskiego. Choć pokój zawarto, to niebezpieczeństwo dalej groziło od strony pobliskiej granicy z państwem zakonnym. Groźne były w szczególności potężne krzyżackie warownie w Toruniu, Świeciu i Nowym Jasińcu. Chcąc zabezpieczyć wtedy północne krańce swego królestwa, król Kazimierz rozpoczął budowę zamku, który stanął w miejscu dawnego grodu Bydgoszcza. Po kilku latach budowy stanęła tutaj wspaniała warownia murowana, której nie powstydziliby się najwięksi książęta i królowie Europy.
To jest falownia. To jest za głos? To jest głos do wojny? Tak, zobacz. To są krzyżacy? To się im zepsuli? Oni są krzyżacy? To kto jest krzyżacy? A co to oni robią? Co oni robią? Robią
Wiosną roku pańskiego tysiąc trzysta czterdziestego szóstego król Kazimierz Wielki odbywał, odbywał wizytację po Wielkopolsce i Kujawach. Przebywając w swoim rodowym gnieździe w Brześciu Kujawskim dziewiętnastego kwietnia roku pańskiego tysiąc trzysta czterdziestego szóstego wydał on akt lokalizacyjny dla Bydgoszczy. A że Brześć Kujawscy, Kujawski wielce ci od nas oddalony, wtedy za zgodą zgromadzonych tu licznie niewiast i mężów, uroczystość ową przenosimy do Bydgoszczy, by przybliżyć wam, drodzy widzowie, onegdaj zaszłe tam jakże ważne dla nas wszystkich wydarzenia. W tym to czasie król Kazimierz, ostatni z piastowskiej dynastii, który to przeto krajanem naszych przodków był, jako już urodzon został w Kowalu nieopodal Inowrocławia, przybył do zamku bydgoskiego wraz ze swą świtą. Jakoż powiadali o nim, że był tym, co polskie ziemie na piedestał pośród innych krain wyniósł, miasta budując, obronność Królestwa Polskiego poprawiając i w naukę inwestując. Nieopodal zamku czeladź i dostojnicy się zebrali, a król, otocząc swą służbą i najzmienitszymi rycerzami w królestwie, kazał przed swe oblicze wezwać dwóch zacnych mieszczan rodu niemieckiego, Johanna Kiselhuta i brata jego Konrada, przybyłych onegdaj z odległej Turyngii, czy też, jak powiadają inni, z terenów Śląska. Oni to z woli króla mieli zostać zasadźcami, a później wójtami nowego miasta.
Podejdźcie, dobry człeku. Jak cię zwą?
Jam jest Johann Kesselhut, panie, a to brat mój Konrad.
Zatem, zacni Johanie i Konradzie, wiem, że z odległych stron przybywacie, lecz ufność pokładam w tym, że i tą ziemię jak rodzimą pokochacie. Czy go...
Tak, panie. Zarzekamy się na swój honor, iż danego słowa dotrzymamy. A gdy powierzone nam zadanie ukończymy, w dobrobycie owo miasto trwać będzie.
Cieszy mnie wasze postanowienie i raduje zapał do pracy. Jak już rzekłem, pokładam w was swą ufność.
Rad ci jesteśmy, panie, za twe pochlebne słowa, jednakże pracy ogrom przed nami, by oppidum owe z ruin dźwignąć i rozbudować, tak by oczy królewskie mogły cieszyć się obiecanym pięknem i zasobnością.
Tedy przekazuję wam ów dokument, stanowiący wszem i wobec zbiór praw dla nowego miasta. A miasto to ma odtąd nosić nazwę Królewiec, czyli miasto króla.
Powiedział ten z miecem? Same twoje chlebne słowa. Chlebne.
Przeto my, Kazimierz z Bożej łaski, król Polski i pan dziedziczny ziem krakowskiej, sandomierskiej, sieradzkiej, łęczyckiej, kujawskiej i pomorskiej, podając do wiecznej pamięci, zawiadamiamy wszystkich i każdego z osobna, tak teraz żyjących, jak i w przyszłości, którzy treść niniejszego pisma będą czytać, że ponieważ powinniśmy z Urzędu Królewskiego, nam danego przez Boga, pomnażać coraz bardziej pożytki naszego królestwa, by stąd dochód teraźniejszy i przyszły wzrastał dla nas i dla naszych następców.
To będzie ostatnia wojna. Ile będzie wojen? Ile?
Biorąc nadto pod uwagę stałą i niezwykłą mądrość przez ornych mężów Jana zwanego Kesselhut i Konrada jego towarzysza, im obu i każdemu z nich oddzielnie nadaliśmy, dajemy i udzielamy na podstawie dojrzałej rady naszych baronów pewną równinę u stóp grodu powszechnie zwanego Bydgoszczą, niezajętą i opuszczoną, dla założenia czy zasadzenia tam miasteczka lub miasta, posiadającego i przestrzegającego prawa niemieckiego magdeburskiego, które to miasto winno nazywać się Königsberg.
Tyle? Czy jeszcze więcej? Gdzie?
Tak oto, drodzy widzowie, kończy się ta odległa historia. Nazwa Königsburg szybko poszła w zapomnienie. Nowe miasto nazwano tak jak dawny gród. Bydgoszcza, która z czasem przekształciła się w Bydgoszcz. Teraz oto wy, drodzy bydgoszczanie, macie również pisać historię naszego miasta w dwudziestym pierwszym wieku. Daj Boże, aby była ona godna chwały Kazimierza Wielkiego.
Poproszę wszystkich rekonstruktorów na środek do wspólnego jednego wielkiego ukłonu. Drodzy Państwo, w tym czasie, kiedy nasi rekonstruktorzy, którzy wszyscy włożyli swój wielki wysiłek, wiele swojego czasu poświęcili po to, by przybliżyć może tą już znaną kartę historii w Bydgoszczy, ale żeby ją pokazać troszeczkę w inny sposób. Na zakończenie naszej inscenizacji chciałbym przede wszystkim podziękować, tak jak już mówiłem, grupom rekonstrukcyjnym, bez których owe widowisko by nie miało szansy żadnej realizacji. Nagrodźmy ich brawami! Drodzy Państwo, a wystąpili dla Was Bractwo Wojowników Kruki! Wyjdźcie, pokażcie się! Chorągiew piesza Grodu Bydgoskiego Biały Gryf! Zapraszam! Bractwo Rycerskie Białego Kruka. Koronowska Komandoria Templariuszy. Kompania Janusza Brzozogłowego. Najemna Kompania Toruńska.
Bydgoskie Bractwo Świętego Marcina, Bractwo Rycerskie Kasztelanii Bydgoskiej, Jego Królewskiej Mości Hufiec Kasztelanii Czerskiej, Poczet Adriana Łuczaka, Chorągiew Piesza Grodu Radziejów, Poczet Henryka z Rynarzewa, Bractwo Rycerskie Ziemi Kujawskiej, Chorągiew Rodowa Herbu Strilec. I jeszcze raz, bo nie wiem, czy wymieniłem, chorągiew piesza Grodu Radziejów. Ponadto, drodzy Państwo, głosów postaciom historycznym użyczyli w roli narratora Maciej Myga, Herold Karol Zamojski, Król Kazimierz Wielki Maciej Wilk-Wilkowski, Johann Bartłomiej Niećko. Wielkie podziękowania kierujemy również w stronę naszych sponsorów i partnerów, bez których pomocy technicznej, jak i finansowej realizacja tego widowiska byłaby niemożliwa. Urząd Miasta Bydgoszczy, Wyższa Szkoła Gospodarki w Bydgoszczy, firma Błażej Pawlak, Miejskie Centrum Kultury. To jeszcze nie koniec, także proszę jeszcze troszeczkę braw wstrzymać. Pragniemy również podziękować za pomoc przy realizacji widowiskom Koronowskiemu Stowarzyszeniu Rozwoju Turystyki Szczęśliwa Dolina, w tym panu Andrzejowi Probant. Pragniemy również podziękować panu Andrzejowi Pawlakowi oraz firmie Elektrakomp. Do zrobienia tej inscenizacji dzięki lokom, w którym mogli zacni rycerze i zacne damy się przebierać, przyczyniło się Muzeum Okręgowe imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy.
Pomoc przy robieniu rekwizytów wspomógł nas pan Jan Gordon. Pragniemy również podziękować za przygotowanie mapy Królestwa Polskiego panu Mariuszowi Brączkiewiczowi. Scenariusz widowiska opracowali Robert Grochowski oraz Michał Pawlak. Reżyseria widowiska pan Robert Grochowski. Wielkie brawa prosimy! Zapraszamy Państwa na internetową stronę naszej fundacji zamek bydgoski kropka p l. Znajdą tam Państwo wszelkie informacje na temat naszej działalności, między innymi o tej akcji. Tymczasem zapraszam Państwa na udział w przemarszu pod pomnikiem Kazimierza Wielkiego, który za chwileczkę nastąpi. Tymczasem jeszcze jedna niespodzianka, drodzy Państwo, bowiem nie jest to koniec. Wystrzelimy z bombardy, będzie dużo huku. Walniemy z działa w operę. Podoba Wam się opera? Podoba się. No, będzie miała niestety trochę dziur po tym ostrzale, ale damy rady. Tam proszę Państwa o rozsunięcie się w okolicach bombardy, bowiem naprawdę będzie nieźle. O, raz poszło. Jeszcze dwa razy. Tak, zgadza się? Panowie artylerzyści. Może będzie większy boom. No, to jest coś. Bardzo dobrze, brawa! Jeszcze raz ku czci Kazimierza Wielkiego. Drodzy Państwo, a teraz z naszych sił jest takie rycerskie, że tak powiem, taki zwyczaj. Jeżeli kogoś okrzykujemy chwałą i glorią, krzyczymy trzy razy chwała mu, chwała mu. Ja zakrzyczę chwała Kazimierzu Wielkiemu, a Państwo krzykną trzy razy chwała mu, chwała mu, chwała mu. Zatem lecimy. Chwała królowi Kazimierzowi Wielkiemu! Bardzo pięknie. Dziękuję Państwu, życzę dobrej nocy i zapraszam do udziału w przejściu orszaku pod Wyspę, nie pod Wyspę Młyńską, przepraszam bardzo, pod pomnik Kazimierza Wielkiego, gdzie każdy z nas odda należyty hołd królowi. Dziękuję raz jeszcze, dobrej nocy życzę.